Ale dobre, co? Nasza Fruzia je lepiej jak ja. Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Jedziemy zobaczyć na działkę.
Jakie, bo ten zasuwa jak... O, jak Becia też.
Jest 18. I dzisiaj u nas tak fajnie, 25 stopni.
No.
Troszkę tak
Nie jest źle.
pokropiło, ale zanosi się dalej na deszcz.
Na deszcz.
No ciekawe, czy będzie padać.
Jedziemy zobaczyć, może będą jakieś ogóraski,
Może pomidorki? No zobaczymy, co tam będzie.
może pomidorki.
Tak. A i mam właśnie jeszcze muszę coś powiedzieć, bo może ja źle to wytłumaczyłam. Słuchajcie, czerstwy taki jedno-dwudniowy chleb. Kasza też właśnie jedno-dwudniowa. Najlepiej, żeby ona była przez całą ugotowana dzisiaj i na drugi dzień w lodówce. To się nazywa inaczej skrobia oporna. I tak samo jest z ziemniaczkami. To jest wszystko skrobia oporna. Ona jest lepiej... Tak właśnie zrobiona kasza, czy taki właśnie jednodniowy chleb jest 100 razy lepszy dla osób chorujących na cukrzycę, bo wtedy się wytwarza ta skrobia oporna, która nie jest tak trawiona i wtedy nie podwyższa nam cukru. Jeżeli chcecie więcej na ten temat wiedzieć, wystarczy w Google wpisać sobie tylko hasło skrobia oporna i wyskoczy wam właśnie wszystko na ten temat.
No. Ktoś, no.
Ja tak cały czas robię, tak? Bo tak właśnie mi poradziła pani diabetolog. Pani Beato, chce pani pojeść ziemniaków? Ugotować je dzień wcześniej, schłodzić w lodówce, a na drugi dzień może je pani podsmażyć sobie na patelni. Może je pani sobie w mikrofali. Jak tam chcecie. I to samo robi się z kaszami, z makaronami. Też z makarony na przykład w lodówce, a na drugi dzień ja po prostu daję go sobie do zupy. Można go przelać wodą ciepłą, ale można też, poczekaj, bo ten pana tak zarzuca trochę. Albo można też na przykład do rosołu, tak bardzo rosół podgrzać i dać makaron taki prosto z lodówki. On jest mniej przyswajalny właśnie przez organizm i przez to nam nie podnosi tak cukru.
No. A nasza pani diabetolog ma tylu pacjentów chętnych, że najbliższy termin, żeby się do niej dostać, to jest połowa listopada.
Tak, i prywatnie tylko przyjmuję.
Prywatnie.
I jeżeli coś, są nowi widzowie, to nie jest sponsorowane, nie nic. Jeżeli szukacie dobrego diabetologa, jest to pani Barbara Soróbka z Legnicy.
Tak jest.
Można ją znaleźć w internecie i można się umówić przez internet na wizytę. Także bardzo polecamy. Ona się zajmuje diabetologiem, cukrzycą typu pierwszego, drugiego, trzeciego i leczeniem otyłości też. Także naprawdę polecamy.
No. Słonecznik kwitnie, ale malutki. Ale mamy troszkę ogórków, widzę. Jest trochę ogórków i pomidorów. Majcia? Ciekawe, czy zdążą O, zaczynają kwitnąć te, co żeśmy wysiali z pestek. Te nasze zaczynają kwitnąć.
Tak?
Te z pestek.
Aha.
To może coś z tego będzie, nie?
Może coś będzie. Może jutro byśmy, jakby była taka pogoda, to może...
No, patrz, te wyrosły, kwitną, a tamte w ogóle nie wyrosły, widzisz?
No.
No, to musisz pozrywać ogóraski. Nie ma śladów stópek. <laughs>
Nie ma? Nie. Ale duże. No ale to by trzeba było... Czekaj, a jak w ogóle jest? Czy tu jest sucho? Nie, pod spodem jest mokro.
Mokro.
Pod spodem jest mokro. Ale może jutro przyjedziemy na cały dzień, co?
No może.
Patrz, tu ten. Tu czereśnie, tu gdzie dosięgłam ręką, widzisz?
Mhm.
To nie, ale tam weszła znów ta. Małą czereśnię popryskałam. Ale trzeba pryskać.
Pomidorki najpierw, nie?
Wiesz co, ja bym nie zostawiła te małe pomidorki.
Tak? Niech sobie dojrzeją do końca.
Może jutro przyjedziemy.
No to przyjedziemy jutro wcześniej na 2-3 godzinki.
Patrz, wiśnia. Wiśnia nie ma. Zatrzymał się ten proces, ten opadania liści.
Mhm.
Tu by trzeba było coś posadzić. Te ogórki to ja, te duże to ja wezmę. Mizerię zrobię, dzisiaj zrobię, wiesz?
Mhm. Ale pokaż tego ogórasa.
Za duże, ale no, ale na mizerię będą.
Mhm.
Powykrajamy. A te może sobie zostawimy do grilla, wiesz?
No ale ładne. Tamten jest taki mniejszy trochę.
Mniejsze. Tamte zostawiamy.
Mhm. To jutro można tu zjeść nawet.
Zostawiamy. No.
No ale tu jest ogóras.
Też taki wielki.
No.
Patrzcie, jaki
Może dzisiaj jeszcze będzie, może jeszcze dzisiaj będzie padać.
z mojej strony. O, jeszcze jeden. Patrzcie, mamy trochę ogórków, pomidorków. Orzechów laskowych parę.
A gdzie ty jeszcze widzisz? Gdzieś tutaj?
No tu, nie tu.
A tu. Dobra.
Piękne ogóreczki.
Tak, będą na mizerię do obiadu. Do placuszków, co nie?
Mhm.
Placuszki te słoneczne, pyszne.
Pyszne.
Wyszło ich dość dużo i słuchajcie, Wiesz co, nie muszę jednak coś wziąć.
No. Beci cukier spadł. <laughs>
Bo zaczyna mi się język plątać.
No, tutaj Beci zakwitły takie maciupeńkie. Chcemy odpowiedzieć na jeden komentarz. Dlaczego nie mogę? Ktoś napisał. A to chodzi o shorta z Bartusiem, że nie możesz go cały czas brać na ręce.
Ach.
Powiedz dlaczego.
Bo ja bym musiała 24 godziny na dobę go nosić.
No.
24 godziny na dobę. On by nie schodził z rąk.
On śpi z tobą.
Tak.
Stój, stój.
Tak, <laughs> on ze mną, ja tylko jestem na łóżku, to on ze mną śpi. Ja go przytulam, wszystko.
No on śpi przy głowie, no.
Tak, bo on mi śpi na głowie.
Buzią do buzi.
Tak, ja buzią do buzi to no, nos do noska, o.
O, zielone ma pani, patrz, jak wyczuło.
No także to nie jest tak, że my go nie przytulamy czy coś. Nie, nie, nie. On to w popołudniu jak się położy czy coś, to on jest cały czas ze mną. No ale jak w kuchni jestem, no to nie, niestety, no nie mogę go nosić na rękach w kuchni.
Objedź obwodnicą, zrobimy wycieczkę.
Tak mówisz?
No, no i w dzień to siedzi, śpi mi koło nogi, jak siedzimy na łóżku. No, ale chwilę posiedzi, po tego idzie do kółeczka swojego i cały czas tam jest. Ale tak, to on cały czas jest przyklejony do Beci i koniec.
No. On mnie na krok nie odstępuje.
Także.
No, aby go przytulać, całować.
No.
No bo on główkuje, daje tak do całowania.
No ale ja przecież ja też muszę coś w kuchni zrobić czy coś, no nie da rady.
No.
A po drugie Maja jest zazdrosna, ona też chce.
No, Maja też chce.
No.
I Maja nieraz go uszczypnie za ogon.
Tak. No.
Tylko krzywdy mu nie robi, ale go tak potrafi uszczypać.
No bo ona jest zazdrosna o niego.
No, ona jest tak zazdrosna. Będzie leżał w kółeczku, zaczniesz go głaskać, to ona wejdzie na niego i na nim się położy.
Tak. Dlatego musimy wszystko wydzielać.
No.
<laughs> Wydzielać i nie robić tak, żeby Maja się jeszcze bardziej zazdrosna robiła. Bo to nie o to chodzi.
Tak, a Maja to taka się zrobiła przylepa, że szok.
Każdy, Bartuś ze mną śpi całą noc, całą noc go przytulam i ten, ale na przykład rano, no to przychodzi Majcia, tak już, bo ona śpi w nogach, no to przychodzi na górę, żeby ją też poprzytulać. No to Bartuś wtedy zły i wyskakuje z łóżka, no bo jak to ja teraz Maję przytulam?
I idzie na drapak.
Tak, bo ze złości.
Ze złości, zdenerwuje się.
Ale no Majcie też trzeba poprzytulać, tak?
A Majcia jak wstanie, to wchodzi do góry, między nas się kładzie. Normalnie się kładzie.
A, ten, nie, bo czekaj, bo miałam coś się popytać, bo skończyło nam się ubezpieczenie mieszkania.
No.
I teraz jest taka, jak wy uważacie, bo my chyba po niedzieli pójdziemy ubezpieczyć znów mieszkanie. Jak wy uważacie, czy mieliście jakieś takie problemy, że na przykład ubezpieczyliście mieszkanie, a ubezpieczyciel nie chciał wam wypłacić pieniądze, tak? No bo też takie się właśnie tak słyszałam zdarzały.
Są, zależy.
I tak jestem właśnie ciekawa, co wy o tym sądzicie? Czy ubezpieczacie? Czy mieliście z tym problemy? Bo my na razie żeśmy ubezpieczali, ale żeśmy pieniędzy na razie nie brali, bo się nic nie stało. Ale to różnie bywa, no i tak właśnie chodzi na przykład o przepięcia prądu, co nie?
No.
Mhm. Czy o zalanie, bo my mieszkamy na samej na górze, ale zresztą jakbyś miał sąsiadów, to też by mogli cię zalać. Także właśnie o takie rzeczy właśnie nam chodzi. Co wy o tym sądzicie? Czy też ubezpieczacie? Zobaczymy. Nie wiem właśnie, czy do PZU iść, czy gdzie indziej, czy do Warty, czy...
Które to takie te ubezpieczeniowe jest najlepsze, bo teraz no już nawet zauważyłam, że banki ubezpieczają też.
No właśnie, bo mamy konto w banku, czy może w banku ubezpieczyć swoim.
No, bo tak, bo tam pani mi też proponowała ubezpieczenie.
Nie mówię w którym, bo nie będę reklamy robił.
No bo to nie jest reklama, tylko właśnie ta pani też się mnie pytała, czy nie chcielibyśmy ubezpieczyć mieszkania. Ja mówię, że wtedy jak ona mnie się zapytała, to my żeśmy mieszkanie jeszcze mieli ubezpieczone.
No właśnie, patrz, nie pomyślałem.
Czy tam nie? No nie wiem.
Do tej naszej pani podejść. Na strefie co się dzieje? Nic się nie dzieje, drzewa rosną.
No. Także chcemy to ubezpieczyć. Zobaczymy. Zobaczymy też, ile to będzie teraz kosztować, bo już teraz tak wszystko zdrożało, że...
No nie wiadomo teraz, nie?
No. Że to normalnie strach aż.
Ale trzeba, bo coś się stanie. Tfu, tfu.
No <laughs> właśnie, tu.
Jakie kwiatki rosną.
I jedziemy do domku. Dzisiaj będę sobie chyba makrele smażyć na śniadanko, chciałam powiedzieć.
Tam ktoś napisał, że jest bardzo dobra pieczona makrela.
Na kolację. No spróbujemy, dzisiaj będę robić. U nas makrelę taką świeżą. Zjechał mi. To można często kupić.
Mhm.
Z tym akurat nie ma problemu. Z makrelą świeżą. Także będziemy kupować. A jutro zobaczymy, jakby była taka pogoda właśnie, że nie tak jak ostatnio, bo ostatnio to jak tak paliło słońce, to ja przyszłam taka zmęczona po tym słońcu, że normalnie szok.
O, to było...
A nie chciałabym taka zmęczona wracać.
Becia już wspominała o zakupach w warzywniaku, nie? Małym.
Aha.
No, a ostatnio wyciągnęliśmy wagę.
No, ja mówiłam.
Kupiła 4 czy 5 rzeczy.
I na wszystkich brakowało.
Na wszystkich brakowało.
A zważyłam kilogram cukru, co niektóry miałam, czy kilogram mąki, no i było kilogram, tak?
No.
Więc na wszystkim brakowało. No ale trudno, no, nic na to nie poradzimy. Także nie będę się denerwować. Pani dalej uparcie twierdzi, że powinniśmy robić zakupy w polskich sklepach, że nie tu w zagranicznych, tylko powinniśmy mniej kupować. No a ja uważam, że każdy ma swoje zdanie i nikomu nie można narzucać, gdzie kto ma robić zakupy. Każdy niech sobie sam wybiera sklep My mieszkamy tu blisko granicy i my wolimy po prostu w tych sklepach robić zakupy. Nic na to nie poradzę.
Tak jest, bo jest tanio.
Tak, właśnie, bo jest tanio. I towar jest naprawdę dobry.
I polski.
I polski, no <laughs> więc ja nie widzę tutaj problemu żadnego, a ja, no, że my, bo tam mówisz, że ta pani napisała, że wyrzucanie jest jedzenia.
Problemu żadnego.
My jedzenie nie wyrzucamy.
My jedzenie nie wyrzucamy.
Jeżeli zrobię czegoś więcej, stali widzowie wiedzą, to my jedziemy i zawozimy do jadłodzielni i po prostu się z tym dzielimy. Bo od tego jest jadłodzielnia, tak? Nie wyrzucamy. Po drugie, często też kupuję przecenione rzeczy, tak?
No.
Więc to też się wiąże z tym, że sklep nie wyrzuca tego jedzenia, tylko ja je kupię, tak? A my je zjemy.
A w tych naszych sklepach niestety nie przeceniają.
Nie.
Wyrzucają i śmietniki są pozamykane na kłódkę.
Aha. Tak.
Ci, co chodzą frykanie, fryganie, no, nie mogą tam wejść, bo właśnie w tych są pozamykane.
Zapomniałam, tak.
A tu przecenią i ludzie kupią sobie.
No, a tu w zagranicznych, tak, no niestety Kaufland, Lidl, tam wszystko macie, jeżeli ten się zbliża data już tego, no to jest o 50% przecenione.
Stety, a nie niestety, no.
A no, stety. A w innych sklepach, tak, no, pozamykane śmietniki, nic nie przecenią.
No dobra, już nieważne, w innych, no. Fryganie chyba.
Chyba fryganie?
Oni chodzą i wybierają. No ale to nawet to kończy się gwarancja, to przecenią nawet za złotówkę niektóre towary, nie?
No.
A tu nie. Tu nic, kompletnie nic. Wolą wyrzucić. To sklepy wyrzucają, robią taką opinię.
Aha.
Tu gdzie ty jedziesz? A, myślałem, że do niego chcesz podjechać. Dobra. Ale trudno, Maja, pójdziemy jeszcze na ten, na taras.
No. Także zaraz do domku i będziemy robić rybkę.
My już w domku.
Tak, my już w domku. Tutaj jest ta makrela, co kupiłam. Ładna, co nie?
No.
Wypłuczę ją jeszcze porządnie. O. Tak. I będę smażyć. Będę ją smażyć na maśle. Nie będę panierować. Nie chcę panierować ryby. O. Na maśle dam troszkę papryczki sobie, dam czosnek, pieprz, sól oczywiście i dam, mam takie przyprawy, mi osobiście one smakują, zaraz wam pokażę.
A, i zawsze właśnie jak robię coś, co żeby mi deska nie śmierdziała, to jest mój patent. Papier do pieczenia. On nie przemaka papier do pieczenia i wtedy mi deska nie śmierdzi rybą, czy jak kurczaka robię, czy cokolwiek. O, pod spodem jest sucho. I to nie jest reklama, ale ja kupiłam taką cytrynowy łosoś w ziołach. Bardzo fajna, aromatyczna przyprawa. I na pewno jeszcze ją kupię. I pstrąg z koperkiem. I to ja to pomieszam. Dam to. Masełko dajemy. Nie, bo lubię panierowaną rybkę, ale dzisiaj nie będzie panierowanej. Dzisiaj właśnie będzie taka z masełkiem, na masełku. Na takim delikatnym ogniu, żeby masło mi się nie spaliło. Co tam jest? Co się dzieje? Dobra. Tak, na takim... Przykryję oczywiście, czekaj, bo patrz, wiatrak wieje, ten wiatrak tak daje, chociaż jest na najmniejsze, że mi gaz zgaśnie zaraz. Dobra, i będziemy zaraz smażyć.
Bartuś? Chłopczyk?
Chłopczyk? <laughs> No, ja tylko się do niego odezwę i koniec.
Chłopczyk.
Bartuś? No, on tylko ze mną rozmawia.
A ja się odezwę. Bartuś? A nie, bo patrzę na ciebie. Bartuś? O, i kto tu jest na dole?
Fruzia, bo Fruzia właśnie zjadła kolację swoją. Dobra. I zaraz będziemy smażyć. Czosnek już ten. Paprykę troszkę dam.
Pikantną?
Tak, ktoś kiedyś napisał mi, żebym nie jadła
Papryki.
papryki z tymi ziarenkami.
Właśnie to jest najlepszy smak.
Żebym ziarenek nie jadła, bo one są trujące.
Nie, właśnie cała pikantność jest w ziarenkach.
Słuchajcie, wiecie co, ja wzięłam, usunęłam ten komentarz, no bo nie mogę ludzi wprowadzać w błąd, że ziarenka są trujące, jak one nie są trujące.
Tak jest. A powiem wam, że jak kiedyś jeszcze w wojsku jeździłem w różne te w Polsce szkolenia, to chodziłem do różnych chińskich knajp. I jaki był najgorszy, najmocniejszy ten sos?
No.
Gdzie były ziarenka. To były najostrzejsze sosy.
Tak, tak.
Właśnie z ziarenkami.
A ja sobie tak właśnie zaraz dam, zaraz zobaczycie makrele. Na to zaraz, czekaj, bo mi się już pali masło. O.
Na sam koniec dodam sobie papryki i czosnek.
No.
Dobra, makrela może już iść. O, bo ja zaraz ją...
Raz chciałem się popisać. Zamówiłem sobie kurczaka w 4 smakach.
No.
A że byliśmy w czwórkę z kolegami, to ja mówię, ja wam pokażę, jak się je ostry sos. No.
<laughs>
Jak sobie nałożyłem.
Tu pokazuj. Tu.
No. Jak sobie nałożyłem i zjadłem, to się posmarkałem, popłakałem, spociłem. A nie chcecie wiedzieć, co było na drugi dzień.
<laughs> Jak ten kurczak musiał wyjść z drugiej strony.
Jak musiał wyjść, no, to był ból. <laughs>
<laughs>
Ale sos był pyszny, ale... I trzeba było wypić wiadro mleka później.
Dobra. Tak, dam jeszcze troszkę soli. I tak. Dobra.
No, czuć już te przyprawy.
No fajne, fajne są.
Mhm.
Czekaj, bo mi się włączyło ten. I tutaj dam troszeczkę wody, nie dużo, żeby ona pierw mi się tak troszkę jakby nie wiem jak to powiedzieć, uprażyła czy coś, żeby się masełko mi nie spaliło. Ale ta woda zaraz wyparuje troszeczkę. O, tak. Przyprawami fajnie ten. I przykrywam. Na malutkim ogniu. Woda mi wyparuje i zaraz będziemy kończyć.
Dietetyczna kolacja Fruzi. Widzicie?
Ma ten.
Piersi z kurczaka
Je. Piersi z kurczaka zaparzone.
zaparzone.
Bez przypraw.
No, jak wsuwa? Żadnych przypraw, żadne nic. Ale dobre, co?
<laughs>
Nasza Fruzia je lepiej jak ja.
Od czasu do czasu właśnie dostaję piersi.
Raz kiedyś dostaję, żeby białka było, no.
Tak, piersi, bo tak to samo mięso nie, bo byśmy ją za bardzo ten.
Nie można, no.
Nie można. Ja uważam, że pies powinien, ona biały serek je wszystko. O, widzicie, pomalutku się za 15 minut, 10-15 minut przewrócę ją na drugą stronę i wtedy otworzę, żeby woda wyparła i ona się troszeczkę podpiecze i wtedy dam nasze te jeszcze.
Ale pachnie. No widzicie, woda już, którą wlałam, to praktycznie wyparowała. Dałam już tutaj paprykę naszą, czosnek, a jak pachnie?
No, pięknie.
O. I teraz, no i oczywiście rybę odwróciłam na drugą stronę, co nie? I jeszcze chwilkę i będzie można jeść. Dodam jeszcze trochę cytryny. Poczekaj, żeby mi... Dodam tak, żebym pestek sobie nie wcisła. Tak, i taki sosik powstanie. On jest pyszny. I tak mi wpadła jedna pestka, ale to co. O. I jeszcze dosłownie z 5 minutek i będziemy jeść. O. Prosta ryba, niedroga. Co nie, ja nie muszę płacić paragonów grozy nad morzem.
Mhm.
No. Jeszcze chwilkę, aż całkiem ta woda wyparuje. Także będziemy się, kochani, z wami żegnać. Czekaj, bo to jest ta pestka z cytryny. Bo będziemy zajadać kolację.
No, także cóż. Żegnamy się z wami.
Tak. Życzymy wam miłej niedzieli.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.